Dwa i pół metra więcej i byłby medal. Robert Elgendi, witam, zapraszam na sport. Kamil Stoch nie obronił tytułu mistrza olimpijskiego. Do podium zabrakło czterech i jednej dziesiątej punktu. Czwarte miejsce na dużej skoczni nie zmienia faktu, że dla nas wciąż jest największy. Złoto dla Mariusa Lindvika.
To poruszające obrazki zaraz po tym, jak Kamil Stoch dowiedział się, że nie zdobędzie medalu. Łzy w boksie dla zawodników. Łzy zaraz po kontroli sprzętu kucającego mistrza pocieszał jeden z członków sztabu. Wreszcie Kamil poruszony w trakcie wywiadu. Tak mu zależało.
Naprawdę poświęciłem ostatnio bardzo dużo i, i, i zrobiłem, uważam, ogrom pracy. No i chciałem, chciałem, żeby to się trochę inaczej skończyło.
Mistrzu Kamilu, nic się nie kończy, to wszystko trwa. Trzy olimpijskie złota to miara pana wielkości. Nowym mistrzem Marius Lindvik, dwadzieścia trzy lata. Pierwszy olimpijski medal w karierze i od razu złoty. Zasłużenie, proszę państwa.
Piotr Michalski w czołówce rywalizacji panczenistów na pięćset metrów był piąty. Jest to najlepszy wynik polskiego sprintera w historii Igrzysk Olimpijskich.
Michalski to aktualny mistrz Europy, który na igrzyskach także był najszybszym zawodnikiem Starego Kontynentu. Do podium Polakowi zabrakło zaledwie trzy setne sekundy. Złoty medal wywalczył Chińczyk Tingyu Gao. Łyżwiarze figurowi Natalia Kaliszek i Maksym Spodyriew zajmują piętnaste miejsce na półmetku rywalizacji par tanecznych. Po dzisiejszym tańcu rytmicznym awansowali do poniedziałkowego programu dowolnego. Polskie biegaczki w składzie Izabela Marcisz, Karolina Kukuczka, Weronika Kaleta i Monika Skinder uplasowały się na czternastej pozycji w rywalizacji sztafet. Złoto dla Rosjanek.
Robert Lewandowski nie zwalnia, w Europie wciąż najskuteczniejszy, tym razem jednak jego gole nie wystarczyły. Bayern boleśnie przegrał z Bochum. W Bundeslidze Bochum plasuje się dziesięć miejsc niżej od lidera. Sensacja stała się faktem, choć Lewandowski otworzył wynik i w sumie zdobył dwa gole. Gospodarze wygrali cztery do dwóch. W polskiej Ekstraklasie zmiana lidera. Lech jeszcze nie grał w tej kolejce, ale Raków pokonał Radomiaka jeden do zera i przesunął się na czoło. W tym roku drugą porażkę poniosła z kolei Wisła Kraków.
Jeden celny strzał to za mało, by odnieść sukces. Słabość Wisły Kraków wykorzystała więc Stal Mielec, której pod Wawelem wystarczył jeden gol. Strzelił go Grzegorz Tomasiewicz. Biała Gwiazda od początku listopada zdobyła tylko siedem punktów. Jak tak dalej pójdzie, czekają twarde lądowanie w strefie spadkowej. Po drugiej stronie krakowskich Błoń jakoś tak bardziej wiosennie. Tydzień temu Cracovia zremisowała tu z Lechem Poznań. Wczoraj pokonała dwa do zera Lechię Gdańsk. Bramki zdobyli Michał Rakoczy i Kornel Rapa.
Podsumowanie wydarzeń w olimpijskim wieczorze zaczynamy o dwudziestej drugiej w T V P Sport. Do zobaczenia.